W dzisiejszym odcinku.
Siema Enigma. Co tam? Halo. No Siemano.
Siema. Dobra, Bolo, spierdam tego nudziarza motoryzacyjnego.
Miałem dzisiaj, miałem dzisiaj sen, że znokautowałem kapelę i potem Robaliniego najebałem. Myślisz, że to się spełni?
A ja miałem sen, ja miałem sen, jak dostajesz w pizdę i cię wynoszą na noszach, nie? No, ej, dobra, ja, ja jestem prawdziwym mężczyzną, ja z przegraną sobie nie radzę, ty.
Ja tak samo, ja muszę... Get out, get lost.
Get, get, get lost, okay.
Fuck you.
Okay,
Albo dawajcie okieneczka. Kto ma coś do mnie? Raz, na okienko do mnie. Wygląda jak Bagietson ten, tak? Bagietson to się obstrał waleczki ze mną, to jest obstraj dupa.
No, co tam?
Ja Oliwia.
Ty Jonka to się ty, ty Jonka to się ty, kurwa ty.
Ale ty się nie fafluj do mnie, tylko.
Oliwia i Paulina, to znowu będzie ten gościu. Wiedziałem, kurwa. Wiedziałem, że to znowu on będzie. Słuchaj. Ja latam na tirach, a kolega, a, a kolega tego, a kolega sprząta.
O, no to fajnie. A motoryzacją się interesujecie?
Słuchaj, miałem, miałem golf, ale rozjebałem, a co?
Bardziej pytam o motocykle.
A, motocykle. Tutaj miałem kiedyś.
A jaki?
Szyki.
A, a to ten co od ojca wstałeś i go rozjebałeś.
Tak, ojcu zajebałem super i, i koniec, ty.
Wiem jak jest, wiem jak jest. A ty czym się zajmujesz, Michu?
Yy, ogólna mechanika i motocyklowa, i samochodowa. Wszystko ogólnie co ma cztery koła, dwa koła i silnik spalinowy.
A my elektryki, my, my lubimy elektryki z kolegą.
O nie.
My, my Teslę kupujemy, byku.
O kurde.
No.
Tesla spoko, fajnie, fajnie jedzie, ma moc, bo to elektryk zawsze będzie miał przewagę. Ale no zasięgi tego, a słabo to wygląda.
Dobra, Bolo, spierdalamy od tego nudziarza motoryzacyjnego. Nie będziemy z nim kurwa gadać o motoryzacji, nie dziś, nie dziś. Ja myślę, że...
Dobrze.
Myślę, że będą się...
O, siemano.
O, cześć. Co, nawiedzona jesteś jakaś? Cześć, chłopcio. Halo, halo.
No halo.
Na trzydzieści dni poleciałem. trzydzieści dni. Cześć, Wiolka. Yy, dobra, Macha. Kto to jest tam z tyłu ciebie?
Jestem Nepaliny.
Ty, Macha, jak pachniesz?
Ty, ona tam z dziećmi jest. Co ty gadasz? Ja tam nie będę siedział z dziećmi. Na pewno nie będę tam siedział z dziećmi.
Damy rady.
No siemano.
O, Hej, Aga.
Siemano. Siemaneczko.
Agusia. Cześć, co tam u ciebie?
Siema, siema.
Agusienka. Bitewka?
Wszystko okej, tylko widziałam waszą liczbę osób. Możecie nas zmiażdżyć trochę.
Dlaczego? Jak ja mam tylko sto osób. O co chodzi?
Bo u was jest bardzo dużo osób, a u nas jest mało. Jakoś TikTok nie dopuszcza nas do...
trzydzieści pięć osób.
Nas też. Nas, nas TikTok cały czas blokuje. My mamy kurwa...
Zawiesiło się?
Konta blokują. Konta blokują.
Nam konta cały czas blokują. Nas, nas też blokują. Spokojnie, kochana. Nas też blokują. Zrobisz tą bitewkę? Przyjmiesz ją czy nie bardzo? No, świetnie. E, tapujemy, widzowie. Pamiętajcie, aby tapować w ekranie. Jeżeli...
Dzięki, Mateusz. Ja zaakceptowałam.
Jak wygramy, to Bola zabiera Agnieszkę na randeczkę.
Tak.
I zrobimy z tego live'a.
Dzięki, Mati.
Agnieszka chce...
Mati, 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 poczekaj teraz, okej. Super. Cześć, Mateusz.
Agnieszka, my się chyba nie rozumiemy, nie?
Dobra, trzymaj.
Ej, dobra, ona nas usłyszała?
Ja was nie słyszę, tak was ucina.
A, nas ucina. Kurwa jebana mać. Zakola mi Eee, C, ucina głos.
Ucina głos. No.
A teraz? Teraz ucina?
<laughs> Nie, nie mogę, kurwa. Nie, ja pierdolę. Ty, Agnieszka, opowiedz nam coś o sobie.
Teraz ciebie słyszę, ale kolegi Bola nie słyszę.
Bolo, ona cię nie słyszy.
Słyszę, nie słyszę.
Ty, Agniecha, halo. Agniecha!
Agniechu.
Widzisz, jak ciebie słyszę, to Bola nie słyszę.
Agniesiu.
A jak Bola słyszę, to ciebie nie słyszę.
Agniesiu. Agniesiu. Agnieszko.
Słucham, słucham.
Czy ty mnie słyszysz?
Słucham ja ciebie.
Dobrze, a czy słyszysz mojego chłopaka Bola?
Halo?
Tak, słyszę dag. D, A, G, S.
Tak, tak. Dag.
Czy ja chcę mieć chłopaka Bola?
Ja.
Bola?
Chcesz mieć chłopaka Bola, przyznaj, chcesz mieć chłopaka.
Chcesz.
Mm. No,
Chcesz pojeździć po bolku?
Bolo, pokaż, Bolo, pokaż jej.
zobaczymy, z jakiej strony się pokażę. Pogramy ze trzy dni i pogadamy.
Bolo. Pokaż jej łapkę, pokaż jej łapkę, Bolo. Zobacz, zobacz jaki facet.
Dobra, fajna? Fajna czy nie, mamusiu?
O kurwa.
Spójrz, Agnieszka, spójrz.
<laughs>
Spójrz, jaki facet fajny.
Agniecha, nie rozbieraj się, spokojnie.
Poczekaj, zobaczę swoje. Też mam łapkę.
Agniecha, nic nie pokazuj, spokojnie. Halo, jesteś...
Jakie, ej,
Poczekaj, ja też
Halo, Agnieszka.
kurwa.
mam łapkę, a co?
Agnieszka, nie rozbieraj się, halo.
Boisz się, nie? Boisz się?
Nie rozbieraj się, nie rozbieraj się, proszę.
Ty robisz, Agnieszka, tak publicznie?
Kamil, patrz, boją się chłopaki mnie.
Agnieszka.
Ale że tak od razu? Że tak od razu publicznie?
Ty, Agniecha, ja cię rozgrzałem, ty.
Patrz, jaką mam łapkę.
Bolo,
Dobrze, dobrze.
Dzięki.
Bolo cię rozgrzał chyba.
Ja pierdolę.
My tu mamy ciepło.
Fajnie, fajnie, Agnieszka, fajnie.
Tyle śniegu napadało.
Ce...
Te.
A w ogóle jak życie, Agnieszka? Jak życie?
Odkryjemy miłość nieznaną. Jedna minuta, kochani. Jeszcze jedna.
Yeah.
E?
Miłość nieznaną.
Eee, ce... Miłość nieznana.
Yeah.
Ja ci zadałem... O kurwa, ty, przegoniła nas.
Ale ty, Bolo, masz brudkę i kolega.
I co jest, Agnieszka?
Teraz mamy punkciki razy dwa. Teraz cała artyleria naprzód.
Jeszcze się w dal żagiel bieli.
Wysyłamy kurwa całe wypłaty z dziesiątego. Wszystko w tym momencie. Cała artyleria naprzód. Wysyłamy kurwa wszystko, co się da.
Ta, od, oddam.
Rozpierdalamy Agnieszkę?
Uuu, słyszeliście to? Dzięki,
Rozpierdalamy
Oddam wam
Mati.
Agniechę.
cycki, weźcie ty, weźcie mi
Dzięki, Magda.
Agnieszka, you going down. You going down, Agnieszka.
Serducho, dziękuję ślicznie.
Next Saturday. Next Saturday, you going down, Agniecha.
Yeah. Next Saturday, you going down, Agnieszka.
Yeah. Agniecha, nie jesteś gotowa na ten paper.
Jeszcze mamy razy dwa piętnaście sekund. Dziękuję.
Nie jesteś na to gotowa, Agnieszka.
Dzięki, snajper.
Nie jesteś gotowa na to
Nie jesteś
Snajper z
uderzenie.
gotowa.
Nidzicy.
Co? Jaki snajper z Niedzicy? O co tu chodzi?
Ja nie jestem gotowa?
No.
I czemu ona nam odpowiada po dwóch minutach?
Ja nie jestem gotowa, ja widziałam, ile macie osób. Ja wiem, że nas tu zaraz zmiażdżycie.
Oj tak, zbierz.
Ale bardzo mi miło, że kolega wpadł do mnie w odwiedziny.
Ta.
Ej, Agnieszka, pokaż rybki. Pokaż rybki, Agnieszko. Wow! Rekin! Ty masz tam rekina? W tym akwarium?
Mhm. Rekinek. Mam. Sum rekini.
Ja, ej, ja nie mogę patrzeć, ja nie mogę patrzeć na takie akwarium, bo ja słyszałem, słyszałem, że w takim artykule czytałem, że mały Antek w takim się utopił.
A gdzie ten łobuz kochany? Ale tu podróż.
Ja nie mogę na to patrzeć. Kurwa, ja nie mogę na to patrzeć, po prostu mi się przypomina historia z małym Antkiem.
Tu pod tym korzeniem jest trzydzieści centymetrów lunoja.
Ty wiesz, że... A ty wiesz, Agnieszka, że przez takie akwaria, wiesz, że ty przez to, że masz takie akwarium, to małe dzieci się tam topią?
Moje dziecko ma osiem, dwanaście i piętnaście lat mają moje dzieci.
Ale ja mówię o takich bardzo małych, które mogą tam wpaść niechcący.
W właśnie.
No wiesz, to jest dosyć wysoko stoi, a u nas małych dzieci nie ma.
Dziecko z
Dziękuję. Szczęśliwego nowego roku, Mati.
<laughs> Kurde, ty rozumiesz?
Ale rzeczywiście autentyk, ja widziałam, miałam do czynienia z tym, że naocznie widziałam dziecko, które weszło na akwarium, małe dziecko. Dwuletnie. Widziałam. Przykryte szybą, słuchajcie, jakąś.
Co ty gadasz?
Przecież to włosy tak dęba stają.
Może chciał się umyć.
<laughs> Ej, dobra.
No.
No my chyba przegraliśmy z Agnieszką.
No, ej, dobra, ja, ja jestem prawdziwym mężczyzną, ja z przegraną sobie nie radzę, ty.
Ja tak samo, ja muszę wyjść. Nie radzę sobie z przegraną, nigdy w życiu. Nienawidzę tego. Nienawidzę przegrywać. A już za tydzień, e, widzowie, już za tydzień Robalini Kapela mi najebią. Więc zapraszam was do kupna pay-per-view na stronie Prime M M A T V. E, wchodźcie do mnie na profil, tam macie przypiętym e, w bio macie link do biletu.
No ona, ona jest taka jak ja, ona też lubi Allaha.
Hej Molka.
Kiwką.
Ja pierdolę, co, co, do kogo ty mnie dodajesz, chłopcze?
You wanna have baby?
Wychodzimy, Bolo, wychodzimy. Co on gada, kurwa, do niej? Jest przyjebany.
Nie, nie da się dołączyć do tych zagranic.
Bo miałem dzisiaj, miałem dzisiaj sen, że znokautowałem kapelę i potem Robaliniego najebałem. Myślisz, że to się spełni?
A ja miałem sen, ja miałem sen, jak dostajesz w pizdę i cię wynoszą na noszach, nie? Kurwa, miałem taki sen, nie?
Jak to? A, na szczęście to tylko sen i tak się nie stanie, prawda?
A, dobra, muszę się przyznać, postawi postawiłem pięć dych na to, że kapela wygra.
Co?
No postawiłem pięć dych.
Na nich? Wiesz-
Że, że przed czasem, pierwsza runda.
A wiesz, jaki w ogóle kurs jest na mnie?
Nie.
jeden osiemdziesiąt, człowieku. Cześć, że ludzie typują, że jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i ludzie kurwa myślą, że ja z dwoma w M M A mogę wygrać? <laughs> Ej, może robimy okienka? O, a nie, nie można w dwóch, w dwóch. A nie, można. Dawaj, robimy okienka i będziemy...
Hello.
Get out, get lost.
Jal, jal, get lost. Okay.
Fuck you.
Okay. Yalla. How are you? Fuck me.
Fuck your mouth.
Come on, big boy.
Let's see the back.
Come on, big boy. Come to the cage.
Kurwa, no kurwa. Było dobrze. Dobrze ci poszło.
Dobrze.
Dobrze ci poszło.
No hej!
Co ty taka biała jesteś?
Bo ja jestem taka z natury, wiesz.
Cześć, dajesz, panie Hubert.
Co?
E, masz jakąś koleżaneczkę dla Bola?
A może ty chcesz być tą koleżanką, co? Patrz, patrz. Zobacz te geny, zobacz te geny. Pomyśl, jakie byśmy mieli fajne
Fajny facet czy nie? Powiedz, że fajny facet, umięśniony.
Nie wiem, nie oceniam.
Powiedz, że fajny facet. No powiedz, że fajny.
Nie, nie, nie powiem tak.
Nie fajny jest facet?
Nie, no fajny, może jest fajny, ale ja cię
Bolo. E, oczy ko... Bolo, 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 bolo. Pokaż jej oczy, przybliż się do kamereczki.
No.
Pokaż jej, pokaż jej wzrok. Niech wie.
nie widziałam, pokazałeś, pokazałeś tak jakoś tak, o.
Jak? Jak jeszcze raz?
Koleżanka już zajęta.
O, bo, ej, Giorgio jest, Giorgio jest. Giorgio dodaje.
Automaty.
Giorgio, wbijaj tu.
Automaty.
Ej, ja nie obserwuję Giorgio, czemu ja go? O, teraz go zaobserwowałem. Nie mogłem go dodać.
Skąd jesteście w ogóle?
Giorgio, dawaj, kurwa, na bitewkę. Automaty. Giorgio pięć. Ej, skąd jesteśmy? Z Ostródy.
Pytałam was o to.
Z Ostródki. Wie- Znasz orężadę Helenę?
Znam, znam.
Co? No, to nasz dziadek to prowadzi. I w ogóle największa fabryka orężady Heleny jest w Ostródzie, jakbyś nie wiedziała.
Co?
Słuchaj, są wycieczki po tej fabryce, możemy cię zabrać.
Ej, nie no, martwi mnie to, dlaczego ty jesteś taka biała? O chuj tu chodzi.
Jestem taka, no co ja ci zrobię?
Ty albinos!
Patrz, to jest, to jest samo opalacz. No jestem, no możliwe, że jestem.
Albinos! A wiecie, że w starożytności, yy, wiecie, że w starożytności dzięki byku za róże.
<laughs> Normalnie.
Ej, wiecie, że w starożytności jakby czarna rasa y, była tańsza niż właśnie albinosi, albinosi byli mega drodzy, nie? Ty może ją sprzedamy.
Słucham się. Sprzedaj, no.
Jebany. Bolo, nie gadaj takich rzeczy, bo
Żartuję, no żartuję. Świruję. Ty, ale masz faceta?
Ja nie.
No powiem, masz pagasa jakiegoś czy nie? Gacha.
A co o mnie sądzisz? O takim facecie jak ja? Co sądzisz o takim mężczyźnie?
Nie wiem, jak masz okulary. Nie wiem, ja nie oceniam.
Spójrz, spójrz. Pierwsze
Ty, on ma okulary, on ma okulary, bo tego, bo ma źrenicę wyjebane.
Nie, bo w pizdę dostałem, miał mimo pod okiem.
Gdzieś się obudziłam w takim czymś, tu nie wiem, jak to było.
Dobra, kurwa, ja nie mogę z nią gadać. Za bardzo mnie wkurwia. Wychodzę stąd. Nie będę z nią gadał. Nie będę z nią prowadził rozmowy. Idę do innej dziewczyny. Albo dawajcie okieneczka. Kto ma coś do mnie? Raz, na okienko do mnie. Kto chce do taksika na okienko, to zapraszam. Halo? Halo?
Siemasz, no gaz. Co tam?
Siemasz?
Co tam? Jak tam? Co u ciebie?
Świetnie.
Dawaj, ty, porozmawiamy.
Dobra, kto chce mnie wyzywać? Biorę tylko ludzi, którzy mnie będą wyzywali. Tylko takich ludzi będę brał. Halo?
No, wydaje mi się, że w pizdę dostaniesz, nie? Ogólnie.
Okej. Od kogo?
Yy, od Robaliniego.
Od Robaliniego.
Świry. Od tego drugiego.
Eee, od kapeli, tak?
No może jakąś solóweczkę zajebiesz? Ale ulicznie.
Pelem?
No co ty na to?
Jak ty?
W pierdol może obskoczysz, szybki sparring na ulicy, co ty na to?
Co ty kurwa, co ty kurwa kapusiu jebany, będziesz się podpruwał do mnie? Co ty kurwa jesteś, myślisz, że jesteś kurwa... Oj.
Kapuś to ty kurwa, co ty kurwa konfidencie?
Dobra weź, wyjeb tego bezbeka jebanego.
Ty bezbek to ty jesteś kurwa, co ty?
Dobra, a ty dodałeś go? Czy ja?
No ty go musiałeś dodać, debilu.
Ja go nie dodawałem, dobra, Madzia.
Wyjeb, jak cię, cię nie odzywa od razu, wypierdalaj, od razu, od razu. Tempo, tempo.
No, no ją ładowało, idioto!
Musi być tempo, nie ma kurwa. Od razu musi się załadować w sekundę.
Ale- Ty, ale, ale kurwa, kogoś ładuje.
Nie może być, kurwa. Nie może tak być.
<laughs> Kogoś ładuje, a ty go wypierdala.
Od razu, od razu, tempo, tempo, tempo. Od razu tempo musi być.
Dobra, to dodaję od dołu, fifacza. Elo.
Halo, halo, witam was panowie, siemanko.
Siema, do kogo problem?
Siemano.
Do, do kogo wącik? Co? Do kogo wącik posiadany? Aj, kurwa.
No ci kurwa podłączają ci ludzie, nie? A to jest ten kurwa, ty. Przypadkiem kurwa. So, so, sorry Sebek, byku. No siema, pistolet.
Siema, do kogo wącik?
Siema.
Do kogo?
No co tam, do kogo wącik, byku?
Mam pytanie do Daxa.
Okej, słucham.
Będzie jakaś następna walka po tej, czy, czy nie?
Będzie.
Dobra, dzięki.
Dobrze w chuj. Ty co ty masz kurwa za kapelusz, byku, ty?
Zajebisty, nie? Indiana Jones.
Który to jest?
Tak na mnie mówią.
Gdzie to znaleźć?
Nie wiem, kurwa, dobra, weź, dawaj. Czemu ja nie mogę zapraszać ludzi do okienka? Bo ty tak...
No ju, już, już, już dodaję Oliwia.
Tak trolujesz.
Dzięki za różę, Oliwia. Halo.
No siemasz, kurwy. I co teraz?
O, ho, ho, ho.
Ej, Oliwka, jebać twojego chłopaka.
Droga.
Oliwka, chuj w dupę twojemu chłopakowi.
Kurwa to jest, śmieciu.
Kurwa, niedługo z tego związku będą dwie dziewczyny. Zrobimy z twojego chłopca dziewczynkę. Dziewczynkę i to mało. Kurwa, ale gościu sprytny, ty.
No sprytny, sprytny, ale prawie mu się udało, prawie mu się udało. Tu też będzie chłopak, zobacz, tu też będzie facet.
No wiem, <laughs> ale przynajmniej beka jest, ty.
Wygląda jak Bagietson ten Dags. Bagietson to się obsrał waleczki ze mną, to jest obsraj dupa.
No, co tam?
Ja Oliwia. No.
Co?
Ja Oliwia jestem.
No dobra, pozdro Oliwia.
Powieść Imperatora się sprawdziła? W jakim sensie? Co takiego się sprawdziło?
O, siema, tak?
No siema, co tam?
Ty pytanko, co zrobisz, jak Robalinie, Robalini dosiądzie się w dosiadzie?
Co wtedy zrobię?
No.
Złokciuję go z dołu.
Dobra.
Wpisz sobie, wpisz sobie, e, wpisz sobie pierwszą zawodową walkę Gleby y, tego w K S W.
No. Dobra.
No.
Dobra, pozdrawiam chłopaki z Siebosy, elo.
No, trzymaj się. Elo.
Pozdro, pozdro. No i to mi się podoba.
Wiesz wiesz w ogóle co się stało w tej walce?
Takie, czy mam rozpiąć jeszcze jeden guzik? Czy mam ten guzik jeszcze rozpiąć, czy nie? Myślę, że jest...
Zrób to. Z zrób to.
Halo, siemanko.
Oj.
O. No siema, co tam?
Ej, Bolo, Bolo te, kurwa, wy, wy już wracacie do live'ów na TikToku?
Tak.
No nie wiadomo, nie? Ale chyba tak.
Bo fajnie się to oglądało.
No dobra, a jakieś pytanie masz?
Będzie jakiś wspólny I R L? Wasz wszystkich jeszcze z Alim?
Będzie, no oj tak.
No, no może będzie, nie? Może będzie.
Na Prime będzie. Bo teraz się będziemy widzieć wszyscy w trzech, to na Prime pewnie będzie coś, nie?
To nieźle.
Co?
No. Pytanko jakieś masz, byku?
Nie, już nie. Dobra, dzięki.
Dobra, to się trzymaj.
Dzięki, pozdro. Bolo, kurwa, Bolo, tro, trochę trolujesz, ja rozumiem, że to widzowie, ale wiesz, bierz takich, co nas wyzywają tylko.
Tempo musi być. No kurwa, ja biorę wszystkich od dołu. Ale zobacz.
No to kurwa nie rób tak. Jak widzowie!
Ostatnia prośba została.
Wyzywa, jak będzie nas wyzywać.
Ostatni. To jest ostatni gościu, halo.
Ty, halo, halo, ty, gdy ja widzę, że wy tacy charakterni chłopacy, nie?
No.
A tu widzę, że same ciotki do was dołączają.
No.
No to trzeba taki...
A ty jesteś kto?
Ja?
A ty kto?
No kurwa, ktoś, kto może cię szybko przetasować, tak? Więc grzecznie, grzeczniej, tak?
To dawaj, przetasuj. Dawaj, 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 przetasuj mnie, dawaj.
No i kurwa, bo tutaj widzę, że jesteś uległy, kolega się cieszy, nie?
Jestem, no. Jestem, no.
No, no, no to kurwa, chodź, chodź, chodź.
Ja cię, byku, mogę przetasować, ty.
No kurwa, mogę cię pierdolnąć, mogę cię zerznąć, więc tutaj wydaje mi się, że...
Ty, byku, a jakbyś na przykład...
Dawaj, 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 przetasuj. Dawaj, dawaj, przetasuj mnie.
No, no jebać cię, kurwa, nie?
Ty,
No i cię jebać,
No, chciałeś,
ale byku...
kurwa, również.
żeby ktoś się przejechał po tobie? To cię jebać.
Bidur, ej, Bidur, uspokój się.
Ty cioto jebany, ty pseudo, pseudogangsterka, ty kurwa.
Ty, co to jest? Ty Jonka to się ty, ty Jonka to się ty, kurwa, ty.
Ale ty się nie fafluj do mnie, ty.
Dobra, weź, wyłącz go.
Bajkow, dobry pies.
Wyłącz tego Jokera.
No dobry pies, no
On ma naprawdę
Dobra.
to cię jebać przy...
głos jak To on miał głos jak Joker, naprawdę, kurwa.
Trzymaj się, Joker, ty. Joker, kurwa.
Ja jestem Rubin, a ty jesteś Batman, kurwa, i Joker był. <laughs> Ja pierdolę.
I co teraz, kurwy jebane?
Dobra.
Ale mam was! Teraz was mam!
Mieciu, to znowu ty.
Ale masz, masz nas,
Trzeci raz się nie
Mam was!
panie, masz nas.
nabierzemy, Trzeci raz się nie nabierzemy.
Masz nas, panie, ty. Ja jebę.
Ej, ładza! Fajny kapelusz, wariacie.
Dzięki.
No elo.
Halo?
No, nara. Weź, kurwa, nie troluj Bolo.
No nie troluję, no biorę, kurwa, wszystkich, co tam są, no.
Ja za... Czemu zawsze jak ja brałem, to mnie kurwa zaczęli wyzywać?
Halo, kurwa. Halo.
No halo.
Halo, ale masz kurwa brudkę penaską, kurwa.
Ta?
Ta.
A weź się pokaż. Dawaj kanapę, byku.
Nie. W samych gaciach leżę.
W samych gaciach?
Tak.
To cię jebać.
No spierdalaj, frajerze jebany.
To cię jebać. To cię jebać, kurwo.
No to morda, kurwa, pędzlo jebany.
To cię jebać.
Ale, ale chapnij, kurwa, język.
To cię jebać, dziwko. To cię jebać. Dobra, no przecież kurwa to nie ma sensu. O, Oliwia i Paulina, to znowu będzie ten gościu.
No,
Halo. Wiedziałem, kurwa.
mama.
Wiedziałem, że to znowu on będzie, kurwa.
Ja pierdolę. Trolujesz, kurwa, trolujesz, Bolo.
No co troluję, no co mam tu robić, kurwa? Przecież to stypa jest na tych okienkach, mówiłem ci.
Halo? Halo?
No, ale co tam?
Co tam u ciebie, Bolo?
No dobrze.
A pytanie mam.
No dawaj.
Byłeś, doiłeś kiedyś kozła?
Nie.
A wąchałeś bobra w Bieszczadach?
Nie.
Czemu?
No nie wiem, no nie zdarzyło mi się tak jeszcze, co?
A tak pytam.
Mhm.
Ej, a ty się podpływasz teraz do niego, ty?
No dobra.
Ej, ej, chłopcze.
Ja go wyjebałem.
No witam.
Halo.
Bo ja nie widzę, bo ja mam kurwa tego.
No co tam?
Na pomału.
Ja mam...
Co tu się odpierdala?
Ja nie widzę.
No nic, ciśniemy takich frajerków jak ty.
Ta?
A ja bym pocisnął może was. Co wy na to?
Dawaj, pociśnij, pociśnij, pociśnij.
Zagramy w majówkę.
Masz jaja, to pociągnij.
Jak masz jaja, to pociągnij.
A?
Tak.
Dobra, to pociągnę, to pociągnę waszą gadkę.
No.
Teraz powiem krótko. Robicie dla mnie, tak? I dwadzieścia procent dla was. Co wy na to?
Dobra, nie, ja nie mogę tego słuchać, wypierdalam z tym, kurwa.
Dodawaj, rób swojego live'a i robimy normalnie.
Cześć Olu.
Siema.
Yy, co tam u ciebie?
Halo.
No halo?
Siema.
No siema.
Robimy jedną bitewkę?
Yy, no możemy zaraz zrobić, a co tam u ciebie?
Wszystko dobrze, a co u ciebie?
Yy, co?
Wszystko dobrze, a co u ciebie?
Yy, no dobrze, dobrze. Słuchaj, może jakąś czwórkę znajdziemy, co?
Ja nie lubię w to grać, wiesz? Ewentualnie albo pojedynkę, albo w ogóle.
Czemu?
No bo ja tam akurat nie robiłam jeszcze i nie mam zamiaru.
No halo?
No elo, no elo, elo.
No już kurwa stypa zaczyna być, ty.
Szybkie, no kurwa, zaraz zobaczysz, jaka stypa będzie. Szybkie zaproszenia już. Już, kurwa, klikam, człowiek. Zobacz, jaka forma.
No to...
Zobacz, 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 jaka forma. Zobacz, jak jestem szybki, zobacz. Patrz. Widzisz to? Widzisz to? Widzisz?
Dobra, dobra, próbuj mnie trafić.
Dobra.
O, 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 o!
Trafiłem cię.
Ale co ty masz? Trafiłem cię w nos. Przybliż się do kamerki. Trafiłem cię w nos, kurwa.
Hello, Whiteshore.
Trafiłem cię w nos.
Poczekaj, czy to jest? Nie, to nie jest prawdziwy Whiteshore, na pewno.
Nie!
White, to ty?
Poczekaj, poczekaj, ja muszę, kurwa. Poczekaj, poczekaj, ja muszę.
White, o kurwa. White, to ty? Nie.
Nie. White dwa jeden jeden pięć? Co jest? Co on kurwa robi? Chuj, ja szukam ludzi, kurwa. Dags odpierdala. No siema, Enigma. Co tam? Halo. Ej, pup.
A few moments later.
Zwiększysz to jesteś ci pizdą, ty. Halo. On się w ogóle nie odzywa.
A lubisz mnie?
No hejka.
Bolo.
Hejka.
Co tam?
To jest ten od tego. To jest ten wariat.
Czego?
Siema, siema wariacie.
No siema, co tam u was?
No zajebiście.
No.
O czym gadacie?
No o dramach.
O dramach.
Jakich dramach?
No kurwa, chuj, to tak szczerze to chuj to wie, jakieś dramy się dzieją. Tutaj rozkręca Oliwia, jakieś dramy rozkręca.
Mhm.
Oliwia, wytłumacz mi, o co z tymi dramami chodzi?
Nie, to właśnie nie ja.
No ty rozkręciłaś te dramy.
Nie, to nie ja rozkręciłam.
Dobra, kobito. Co tam, Bolo, powiesz?
No.
Ehm.
O, kogo my mamy? Siemano, Dags.
Cześć.
Cześć, koleżanko.
Cześć.
Co o mnie sądzisz jako facecie?
No spoko jesteś, nie?
A ile w ogóle macie lat?
Okej, ale powiedz mi,
Ile masz kurwa lat?
Ja mam dwadzieścia pięć.
ale powiedz mi, czy, powiedz mi, czy, czy jestem przystojny trochę jako facet?
Okej.
Podobam ci się w miarę?
No, pewnie tak, no.
Świetnie, świetnie. A ten na dole y, upośledzony to jest twój chłopak?
Kurwa, ty to jesteś sexy cipka, nie? Taki kurwa. Uch, dojebany twój jesteś.
Który, bo u mnie na dole to jest ten Bolo.
Ten, co ma... A ten, co ma fryzurę na jeża, to jest twój facet?
Nie.
Dodaj teraz. Ej, Bolo, wejdź na chwilę, Bolo, wejdź szybko na chwilę do mnie na okienko, nie pożałujesz.
Dobra. To ja za, zaraz będę robił live'a jak coś.
Spoko.
Nie do was, kurwa, ty.
Bolo, tak? Wygląda do ciebie jak frajer? Bolo?
No tak, no zobacz, kurwa, pryszczaty łeb, kurwa.
Ty, tygrysie.
Co tam cw...
Łajzo mała, kurwa, bo, bo, bo twoja stara za to odpowie, ty.
No co tam, ko twój stary z menelami gwizda, frajerze.
Ty Zamknij pizdę.
Czy ty na profilowym?
Tak, nie mam uszu.
Tygrys, czemu ty jesteś... Tygrys, bo tutaj kurwa fama poszła, że ty jesteś ze związku dwóch kuzynów.
Dobra, jebać. Tak, yy, to była sztuczna inteligencja, oczywiście ja tego nie popieram. Też żeby nie było, że ja organizuję jakieś wyzwiska dzieci, yy, najlepiej będzie po prostu to zakończyć. Yy, prawda? Najlepiej będzie po prostu to zakończyć. No i tak jak powiedziałem przed chwilą, była to sztuczna inteligencja. Ja oczywiście tego nie popieram w żadnym wypadku. Mm. Tygrysek jest bardzo toksycznym chłopcem. Yy, na pewno te nagranie, co tutaj, to wszystko co mówił, yy, dotrze do jego rodziców i wyciągniemy z tego konsekwencje, ponieważ nie, nie zezwalamy na to, żeby dzieci się tak obrażały przez internet, yy, nie szerzymy patologii oraz toksycznych zachowań. Yy, nie popieram tego i, i przepraszam, jeżeli kogoś to uraziło.
Kurwa, Ukraińca miałem, ty. Robimy jeszcze te TikToki?
Owszem, robimy.
Kurwa, to było, to było za mocne.
On cały czas tutaj coś wypisuje, ten, ten chłopiec cały, cały czas coś wypisuje do mnie na czacie, ale ja nie zwracam na to uwagi. Nie chcę w ogóle uczestniczyć już.
A to nie tak, że teraz wróciłeś?
Wiem, właśnie tego się zaśmiałem.
Fajnie. Ty, ale dodajemy tak normalnie, czy szukamy pojedynczo?
E, pojedynczo.
No dobra. Wejdź, wyjdź.
Aj, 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 aj. C...
Jest, kurczę, jest mój kolega, który lubi, lubi mówić fajne rzeczy. No co tam powiesz dzisiaj? No co tam Dags, to zawsze mnie, zawsze mnie wyzywa i chce bić mnie zawsze. No to dzisiaj, ale dzisiaj chyba przemilczy to co?
Słuchaj, zamas- zamaskowany.
Co tam?
Mamy w planie ogarnąć ci walkę w Gromdzie z Denisem Załęckim.
No, tak myślałem, tak myślałem, że tutaj nie przychodzicie z pustymi rękami, że tutaj będę dzisiaj.
Najbliższej gali Gromda. Nie no, może nie z Denisem, ale byśmy ci ogarnęli walkę normalnie. W twojej wadze tam sto kilo latasz, nie?
No, no.
Byśmy ci ogarnęli chłopa. No i byś się z nim walił, co ty na to?
No myślę, że to jest, kurczę, no lepszej, lepszej propozycji bym nie mógł dostać chyba, więc jestem dzisiaj szczęśliwcem takim, tak?
Ale na przykład... No ta, a na przykład do, do walki byś też w masce wyszedł?
No czemu nie? No, zamaskowany pewnie wyszedłby w masce, no.
Ej, a ty też, a ty jesz w tej masce i śpisz?
No też.
Okej, fajnie, fajnie.
No,
O.
Fajny facet się wydajesz, w porządku taki.
no tak, tak, wiesz, no próbuję, próbuję ci dorównać tu na TikToku, do, daleko jeszcze mi jest do ciebie, ale staram się jak mogę, no. Tylko ty jesteś trzy miesiące, ja tu trochę dłużej jestem i tak, no ale próbuję, no wiem, że jeszcze daleka droga do, do ciebie, ale nie jest łatwo, nie jest łatwo się, nie jest łatwo się wybić, nie?
Czy tam mogę być za pięć minut? Czy ja tam mogę być za chwilę?
I co tam, wy gdzieś chyba się ten przenieśliście, co? Czy na jakąś platformę inną, co?
No, nasza łapa, wiesz?
<laughs>
To łapa domówki zaczęliśmy robić, domówki zaczęliśmy robić i słuchaj, poniosło nas.
Nie, no to elegancko.
I ba bana dostaliśmy, bana dostaliśmy.
Nie, ale no to jak nie chcecie, to nie, mów, to nie mówcie, a co, gdzieś tam śmigacie, śmigacie gdzieś indziej, co?
Na, naszego, naszego trzeciego zioma tego, Rafatusa kurwa zgarnęli. Ma Magical miał z nami robić kolabo i już chuj.
No,
Skończyliśmy się, byku.
przestań. Nie, tak Tutaj nie zniknąć z tego. Kojarzę to, kojarzę, że gdzieś tam tutaj trochę ludzi się przewija u was, więc to nie będę tu was krytykował, żeby nie było, no. Nie do końca, nie do końca może mi to jest tam, że tak powiem, się podoba, ale to nie znaczy, że nie doceniam, nie?
No tak, tak.
No ale co tam, no mówcie, no pochwalcie się, gdzie działacie. Na pewno nie, nie, że uciekliście z TikToka, bo to nie, w to nie uwierzę, nie, że gdzieś tam się przenieśliście.
Uwaga, opinia, eks, opinia eksperta o mojej walce.
Tak. A co, co on tam napisał?
No nie, no nie widzisz?
No nie, ty to przypadkiem... Ty to przepierdolisz, weź przypadkiem... A no.
Weź kogoś do pomocy. Uwaga, opinia tego chłopczyka. Chyba wezmę tą poradę do siebie i rzeczywiście wezmę kogoś do pomocy. Zamaskowany, chcesz mi pomóc?
Ty, Dags, ile ty masz? siedem siedem? W jakiej ty wadze śmigasz? Tak poważnie, nie?
Ja teraz aktualnie pięćdziesiąt pięć, bo...
Nie no, kurwa, ty nie masz ile tam, siedemdziesiąt coś, nie?
Nie no, pięćdziesiąt pięć kilo teraz. Bo ja wagę robię do nich.
Kurwa.
Że ja mam, wiesz, metr dziewięćdziesiąt pięć wzrostu, nie?
Nie no, wysoki jesteś, widziałem cię na, tą, na, tych, na tej walce, no to, to gdzieś bym ci dał siedemdziesiąt pięć i masz pewnie około metr dziewięćdziesiąt, nie?
Mm, tak się składa, że mam y, troszeczkę więcej. O, jakaś Oliwka napisała, że chce jeden się ze mną witać, buziak w usta.
Okej.
Ale ja kurwa nie chcę, ja nie chcę. Dobra, ja spierdalam, nie chcę mi się robić tego live'a, idę coś zjeść.
Ty nie lubisz żadnego live'a już?
No się.
W ogóle?
Nie, nie chce mi się, pierdolę to.
To chuj.
Ja jutro jadę na tego, na tamto, więc wiesz, spierdalam, trzymaj się.
No się.
E, dobra, nara, bo mordki. Cześć, dzięki za live'a, tego typu Benz. Jutro konferencja, to oglądajcie. E, godzina dwudziesta, jazda.